Witajcie, drodzy kochani. Ja y, chciałbym powiedzieć kilka słów o zastosowaniu aronitu, ponieważ wiele osób y, nie wie, do czego służy aronit. Y, jedne osoby już wiedzą, drugie osoby nie wiedzą. Y, dlatego chciałbym powiedzieć, y, że Home Office to jest odpromiennik, który obejmuje y, powierzchnię danego domu. Są większe modele, y, które obejmują większy dom i są mniejsze modele, które obejmują y, mniejsze powierzchnie. Aronit Home Office zabezpiecza mieszkanie przed żyłami wodnymi, chroni przed radiacją elektromagnetyczną, która jest w danym domu. Domownicy czują się lepiej, mają silny system odpornościowy, mają, polepsza się jakość skóry, polepsza się jakość snu. Osoba, która posiada aronit, wypoczywa w sposób właściwy, nie budzi się w nocy, chyba że jest jakieś silne promieniowanie, które jest radiacja elektromagnetyczna, ale tak normalnie osoba po prostu się nie budzi w nocy, śpi bardzo spokojnie. Odpromiennik Personal jest to odpromiennik, który jest bardzo pomocny przy pracy. Jeżeli ktoś fizycznie bardzo ciężko pracuje, czy to w supermarkecie, czy to pracuje kierując samochodem, czy tirem, czy ewentualnie ma inną ciężką pracę. Na przykład tutaj na Teneryfie dużo ludzi, którzy są z Anglii, ze Szkocji, kupuje właśnie ten odpromiennik, bo pracują bardzo ciężko na budowie w Anglii, pracują bardzo ciężko na budowach również w Szkocji, budując dachy, budując e, pewne struktury, e, które w tej chwili e, oni tam kończą pewne, pewne budowy w Szkocji, dlatego dużo ludzi po prostu zamawia aronit, e, pracując bardzo ciężko na budowie i e, w różnych innych e, branżach, na przykład mechanicy, którzy reperują duże maszyny, nie tylko maszyny, również duże samochody ciężarowe. Wysiłek jest bardzo duży, nieraz trzeba podnieść bardzo ciężkie części do samochodu ciężarowego, czy do jakiej, jakiejkolwiek innej maszyny. I właśnie te osoby, drodzy kochani, mają aronit w kieszeni, by dodał im więcej sił, by dodał im więcej energii. Osoby, które prowadzą tiry na długich trasach, jeżdżą przez Europę, również posiadają aronit pod siedzeniem kierowcy, jest on zamontowany tam, odpowiednio przymocowany taśmą klejącą, także to jest po prostu, drodzy kochani, przyszłość naszej, naszej Europy, żeby po prostu ludzie posiadali w każdym kraju aronit, by być, mieć o wiele więcej efektywne, efektywne efektywną pracę, nie, nie męczyć się za bardzo. Właśnie aronit powoduje to, by dana osoba nie męczyła się, nie, nie miała takiego zmęczenia, jak miała poprzednio, bez aronitu. Także to jest bardzo istotne, drodzy kochani, by osoby, które pracują ciężko fizycznie, miały aronit właśnie w kieszeni. Ja rozmawiałem wczoraj z panią, która pracuje w szpitalu, też mi się zwierzyła, że jest praca bardzo ciężka, że nieraz jest po wiele godzin, pracuje w tym szpitalu z chorymi, z ludźmi chorymi. Także ja dodałbym, że aronit powoduje zdrowienie osób. Jest bardzo pożądane, żeby szpitale miały zainstalowany odpowiedniej wielkości duży aronit home office, ponieważ dzięki temu osoby zdrowieją i czują się lepiej. Ja już miałem takie rozmowy ze szpitalem na Gibraltarze i prawdopodobnie osoby, które tam pracują, będą mieć aronit. Także, yy, drodzy kochani, jeszcze raz powtarzam, aronit jest dla osób, które ciężko wykonują jakąśkolwiek pracę, yy, żeby nie mieć takiego silnego zmęczenia. Jeżeli osoba musi chodzić dużo kilometrów czy biegać, yy, jest pożądane, by miała aronit w kieszeni, wówczas ta osoba nie męczy się, nie jest tak zmęczona jak bez aronitu. Ja promuję przede wszystkim mój aronit dla osób z Anglii, ze Szkocji, jak również z Niemiec, ale również wiem, że w Polsce też są osoby, które zajmują się wysoką technologią i też mogą taki aronit po prostu sobie zakupić. W mniejszym stopniu produkuję w tej chwili aronit Travel, który jest aronitem do samochodów, ale również osoby, które są zainteresowane, mogą po prostu taki aronit zakupić na linku pod YouTube'em. Będzie to po prostu możliwe. Także pokrótce opowiedziałem, jak funkcjonuje aronit, dla jakich osób on jest przeznaczony. Ja również chciałbym dodać, że osoby, które mają jakieś bóle reumatyczne, jakieś bóle pleców, również mogą przykładać bolące miejsca aronit personal, czy to elastycznym pasem przymocowane, czy ewentualnie mieć taki aronit na swoich płucach, jeżeli ma problemy z płucami, z oddychaniem, z astmą. Również ten aronit, drodzy kochani, w pewnym stopniu pomoże Wam, polepszy stan zdrowia, polepszy wasze, polepszy wasze samopoczucie. Przykładanie na bolące plecy. Miałem już tutaj kilka przypadków, państwo z Anglii, państwo z Belgii. Wiele ludzi naprawdę, drodzy kochani, ma problemy z plecami. Wiele, wiele ludzi przyjeżdża tutaj i ma problemy. Jedni mają ze zdrowiem, a mają pewne reumatyczne sprawy, a inne osoby, które mają problemy na przykład z bólem mięśniowym, z bólem pleców, z bólem kręgosłupa. Boli ich bardzo często na dole, tam gdzie się kończy, kończą nasze plecy. W tych miejscach wiele ludzi odczuwa bardzo przenikliwy ból.
Ja myślę, że to jest powiązane z pozycją, w której, w którą ci ludzie śpią, ale również może być powiązane z, z, z dźwiganiem czegoś ciężkiego, ciężkich części do samochodu, czy ewentualnie dźwiganiem materiałów budowlanych. Również ci ludzie odczuwają właśnie ten przenikliwy ból. Najwięcej mi się skarży na właśnie taki ból pleców ludzie z Anglii, ze, ze Szkocji, generalnie z całej Skandynawii. Także przykładanie tego aronitu na bolące plecy, na bolące ramiona. Jeżeli kogoś bolą ramiona, może również przykładać go na czterdzieści minut, na godzinę i wówczas, drodzy kochani, zobaczycie, że jest po prostu poprawa, że ten ból ustępuje. Dodam, że aronit w niektórych przypadkach nie zrobi wam cudu. Po prostu jeżeli jest choroba, która już jest od roku, dwóch lat, osoba na przykład z Ameryki miała problemy z plecami od dwóch lat, musiała przykładać dwa tygodnie aronit codziennie na plecy, by po prostu ten ból mógł ustąpić. Także czasami jest tak, że nie w jeden dzień, nie starczy jeden dzień, nie starczą dwa dni, nie starczy siedem dni przykładania aronitu, ale trzeba go przykładać na przykład dwa, trzy tygodnie do bolącego miejsca. Jeżeli to miejsce było uszkodzone w wypadku, było uszkodzone w sposób, w sposób fizyczny, ktoś może został pobity, ktoś może miał jakiś wypadek samochodowy, są to trudne rany do gojenia wielokrotnie i niestety trzeba przykładać aronit, który uśmierza ból wielokrotnie dwa, trzy tygodnie, a może i nawet więcej. Najlepiej osoby, które są bardzo chore, żeby go nosiły po prostu przy sobie na co dzień, w kieszeni czy w plecaku, to nie jest istotne. Zawsze i kiedy plecak nie jest metaliczny, zawsze i kiedy spodnie nie są metaliczne, nie są jakieś zrobione z jakiegoś materiału, który jest metaliczny, który odbija promieniowanie. Spodnie, które są jeansowe, spodnie, które są z jakiegoś innego materiału, to promieniowanie przenika do naszego organizmu i leczy daną nogę, daną, dany organ. Także ja jeszcze raz Was zapraszam, drodzy kochani, bardzo serdecznie do zakupu aronitu. Możecie to zrobić na linku pod YouTube'em. Od siebie się żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie tutaj z Teneryfy, z gór Teneryfy i do widzenia.